Znajdujemy się w tej chwili w synagodze w Kazimierzu Dolnym, gdzie trwa warsztat odtwarzania malowideł dachu synagogi z Gwoźdźca. Również za tydzień też w tym miejscu odbywać się będzie siódmy już Festiwal Muzyki i Tradycji Klezmerskiej. Między innymi odbędą się warsztaty dla dzieci codziennie od wtorku do soboty, od dziesiątej do osiemnastej. Dzieci będą mogły poznawać elementy kultury żydowskiej, adoptując właśnie przestrzeń miejską, plażę, synagogę. Całe te warsztaty zakończone zostaną spektaklem tutaj w Kazimierzu. Będzie to spektakl o Korczaku. Oprócz tego w synagodze również odbędzie się występ chóru Shiraviv. Jest to o tyle ciekawe, że grupa ta zaprezentuje po raz pierwszy od właściwie wojny nigun. Nigun, który związany jest z tradycją hasycką, bardzo silną przed wojną w Kazimierzu. Niguny są to utwory komponowane przez cadyków bardzo często. Swój debiut będzie miał też kilka tekstów o Kazimierzu. Są to teksty, które do tej pory nie były publikowane w języku polskim, właśnie między innymi opowieści hasyckie, ale też z Pinkes Kuzmir, czyli z Księgi Pamięci Kazimierza Dolnego. Przeczytamy je w bardzo fajnej scenerii, bo na Kępie Wiślanej to będzie połączone razem z piknikiem, czytać będzie Ania Dereszowska. Wszystkie te teksty tłumaczyła pani profesor Monika Adamczyk-Garbowska z U M C S u. Ona też będzie miała swoje spotkanie oddzielne, opowie o tożsamości takich twórców pochodzenia żydowskiego, którzy odkryli miłość do Kazimierza i, i jeden z tych tekstów to jest tekst Gladsteina, który wybrał się do Kazimierza wprawdzie tylko raz, przyjechał tutaj bryczką z Nałęczowa, natomiast całej, du, duża część tego opowiadania poświęcona jest Szmulowi Wodnickiemu, malarzowi urodzonemu tutaj, którego prace teraz też również po raz pierwszy w czasie tego festiwalu będą prezentowane. Jest to dziesięć litografii, które przyjechały tutaj z Izraela. Dodatkowo wiele spotkań literackich z autorami czy przewodnika po Polsce związanego z kulturą żydowską, czy już bardziej jakieś literackie historie. Będą prezentowane też trzy filmy dzięki życzliwości Stowarzyszenia Motywy Żydowskie. Oprócz tego oczywiście koncerty i być może wiele jakichś akcji też w przestrzeni, jak dwie gry miejskie, w czasie których będziemy starali się odnaleźć zaginiony obraz Goldberga.